Witam serdecznie. Jestem na Nysie Kłodzkiej, na rzece. To jest przy moście w Kopicach, koło Grodkowa, za Grodkowem, tam chyba dziesięć czy dwanaście kilometrów za Grodkowem. Rzeka jest dzisiaj niespecjalnie, bo dość wysoka, szybki nurt, nie za bardzo, ale będę chciał pokazać na przepływankę, jak sobie radzi kołowrotek Centerpin. Taki radziecka katusza przywieziona z Ukrainy. To kołowrotek i spławik jest z grubą antenką. Przede wszystkim musi być. Tutaj mam akurat cztery gramy. Uciąg dzisiaj jest duży, woda wysoka, dużo zaczepów jest, także nie za bardzo ryby biorą. Między przypon i spławik i żyłka główna, krętlik założony, ołów przelotowy, łezka. No i zobaczymy. Pokażę. Przede wszystkim chodzi mi o to, żeby pokazać, jak ten kołowrotek sobie radzi na przepływankę właśnie w takim nurcie i sam się ładnie rozwija. Reguluję sobie hamulcem i kołowrotek, proszę bardzo, z nurtem pod ciężarem spławika. Żyłka się odwija kołowrotka. Odwija się ładnie, palcem sobie przytrzymuję czasami.
Proszę bardzo, jak sobie kołowrotek radzi. Hamulcem sobie tutaj reguluję jeszcze dokładniej, żeby szybciej czy wolniej. Idzie to wyregulować ładnie wszystko. I przytrzymuję sobie stop czasami. Wbijam i rzucam i kołowrotek rusza, ładnie idzie, rozwija się. Można wolniej puścić, szybciej przytrzymuję sobie palcem tu, w razie zacięcia przytrzymuję. Celowo żyłkę nawinąłem w tą stronę, żeby tutaj nawijać nie tak w tą stronę, bo tutaj gdzieś się haczy coś tego, a tutaj przy kiju idzie równo ładnie żyłeczka. Także nawet złapaliśmy uklejeczkę. Uklejeczkę małą. Idzie do wody. O, wyleciała mi. O.